Świetnie. Zero strat. Pokojowa okupacja. I naprawimy sobie od razu jego zamek.
見事だ。
Dobrze, jak on masz znacznie większą armię ode mnie, <laughs> ale nie wejdzie na teren Urakami, będzie się bał, żeby mnie tutaj dopaść. I skończymy turę. Czy ja ci pozwoliłem wchodzić na moje tereny? No proszę, widzicie, jednak zaatakował skubany. Jeszcze nie naprawione. Mamy mnóstwo łuczników, samurajów. Czy co, poprowadzimy tą obronę w takim razie? W ogóle mamy więcej ich. No, poprowadzimy, bo chcę zminimalizować straty. Nawet jeśli ustawimy tych samurajów z łukami na murach, to oni będą spokojnie mogli tam siedzieć i siać strzałami, a gdy przeciwnik podejdzie bliżej, wejdzie na mury, to mogą spokojnie walczyć na katany. Oni są dobrzy w tym i w tym. Nie mogą się równać z samurajami, zwykłymi, z katanami, ale od tych Ashigaru są znacznie lepsi. Świetnie, mgła. To mi utrudni trochę zadanie. I posłuchajmy przemowy.
My lord, the gates are broken. The damage was not repaired.
Co z tego? Postawimy tam jeden oddział Ashigaru.
お主らのような荒武者を見ておると、お父上が落胆することは決してないものと確信する。
Zobaczcie, to jest właśnie, to jest główny syn i następca tronu w ogóle.
な 軍勢を率いるなど、天のおぼし召しに他ならぬ。
Więc fajnie mówi, że nie rozczaruje dziś swojego ojca.
あれに見える者どもは邪悪で無節操で二枚舌の傀儡じゃ。もっとも奴らのお殿様は己を実際よりはるかに秀でてると思い込んでいる輩じゃが、ここは実にすごいよのう。大八島広しといえど、これにかなう城はないじゃろう。我が軍の力が加わらば、その凄さが増すというものじゃ。よいか、我らの誇りが危ういぞ。恥ずべき戦いぶりで誇りを失うものなら、たとえ勝利しても代償は大きい。
Tak jest. Nie utracicie honoru, ja wam to obiecuję. Świetnie. Więc tak, jak możemy rozstawić się przede wszystkim? Nie mam żadnego lasu w pobliżu, co mnie martwi, bo chciałem sobie konnicę ustawić z boku, ale nie mogę. Nawet na pewno... Uuu, Jezus. Coś ty robisz z tym zamkiem, jakaś impreza była ostra. Dobra, na razie wszyscy do zamku. Faktycznie jest nienaprawiony, w dość kiepskim stanie. Więc tak. On pewnie będzie atakować z tamtej strony. Więc tak, dajemy was tutaj. Dajemy was tutaj. Wy siedzicie. Po co wy tam stoicie mi? Przeszkadzać będziecie tylko. Dobra. Ten oddział będzie tutaj. W ten sposób. Ten oddział z kolei tu. Może bardziej tutaj, bo ta wyrwa mi nie przeszkadza. I was bym wbudował gdzieś tutaj, właśnie w tym miejscu. Z kolei was dam tutaj. Świetnie. I po tej stronie, na bramie. No. I spokojnie. A was dam sobie tutaj, gdzieś tam z tyłu sobie stójcie i tak dalej. I teraz pytanie, skąd przyjdą? No, to jest naprawdę pytanie. Dobre. Trafiłem? Częściowo. Dobra. Pytanie, co, czym, kto atakuje? Kim wy jesteście? Łucznicy. Ashigaru Yari. Łucznicy. Co tu idzie? Łucznicy, łucznicy, łucznicy. No, zaraz was zmiotę konnicą. Ashigaru Yari, Ashigaru Yari, Ashigaru Yari. Ashigaru, Ashigaru, Ashigaru. To już wiem, gdzie umieścić tych. Świetnie. Moich łuczników. Więc tak, wy na pewno się przemieścicie w takim razie tutaj. To w trymiga. Wy zostaniecie i wy też zostaniecie chyba. Co prawda może ten oddział trzeba przemieścić. Jeszcze się przydało też. Dobra, pokaż, jak ty staniesz. Ty staniesz w ten sposób. A ty masz zasięg w tamtą. Kurde, też mi nie bardzo pasuje. To w takim razie walniemy ich tutaj. I panowie biegiem. Natomiast konnicę bym od razu zaatakował, wiecie co? Ich tutaj. Dobra, wyjdziemy wszystkimi. Całą tą konnicą. I ruszymy na generała.
Teraz grupę zrobimy. Świetnie. A dowódcy niech zaatakują z boku. Tak jest. Wy też. Wy jeszcze też okrążcie.
My lord, their general has fallen. A cutting blow.
No i bardzo dobrze to wygląda. A jak ci sobie walczą?
Our general is in grave danger, my lord.
Świetnie ci. Tak samo strzelają. A ci jeszcze myślą. On już w zasadzie stracił tych Ashigaru. Świetnie. Was to od razu cofnę. W takim razie. Was też. Za dużo ich tam już.
My lord, their general has fallen. A cutting blow.
A jak wam tu idzie? Całkiem nieźle. W takim razie was przemieścimy od razu. Tutaj by się przydali, tutaj byście się przydali. A wy wyjdziecie im naprzeciw. Tak, to będzie też dobry pomysł. Mniej więcej tutaj. Bo tak, czy tutaj już ktoś został? Nie, tutaj kiepsko idzie. Na pewno nie będziemy do nich wychodzić, nie opłaca się. Bardziej trzeba się zająć naszą konnicą. Biedną. Dobra, no oni sobie będą tak biegać, świetnie. Wy od razu walczycie na miecze, wy też się przerzucicie na miecze, co? A wy też wyjdźcie. Znaczy może nie, chwila. Dobra, to w takim razie wy w drugą stronę i zaatakujcie tych teraz. Wy wspomóc tych tutaj.
Choć może nie, czekajcie. Odwrócimy ich trochę. I jak tam moja konnica przede wszystkim? Bo i tych trzeba pilnować jednak. Okej, to wy zaatakujcie tych. Wy się już usadowiliście. Świetnie. No to dajcie formację jeża. No i bardzo dobrze to wygląda jak na razie.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Nie walczę, rozbici, tak? To od razu ich zmiażdżyć. O, świetnie. Wy atakujcie tych, a wy byście zaatakowali tych. Świetnie. Bardzo ładnie, bardzo ładna bitwa. Minimalne straty praktycznie. To już widzicie, co potrafi zrobić dobrze rozstawiona konnica. Dobra, ci już dobijają ten oddział, spokojnie. Ależ mgła niewiele widać naprawdę na niej. Dobra, dobicie wtedy tamten. Ej, spokojnie. Dobrze, że udało mi się generałów od razu zabić. Na samym początku bitwy.
The men are fatigued, my lord, and some must rest.
Świetnie. Straciliśmy w zasadzie tylko jeden oddział konnicy i drugi oddział jest mocno nadwyrężony. <laughs> Zakończ bitwę. Genialnie wyszło. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak dobrze wyjdzie ta obrona. Bo jakbyśmy zrobili automat, to na pewno byśmy stracili z 60-70%. Widzicie? <coughs> O rany. 125 <laughs> straconych od nas i prawie 1000 u nich. I teraz wyjdziemy i spokojnie rozgromimy.
Świetnie, generał awansował. Który? Wyjątkowy gwardzista, minus 10 szans powodzenia zamachu, plus 1 do dowodzenia podczas zasadzek. Mistrz, nie, minister bitew, plus <clears throat> 1 morale jednostek pod jego dowództwem, to świetne. I od razu też damy stratega. Tak, tego tu zostawimy. Powiedzmy, że tych też. O, w ten sposób. A tymi zaatakujemy. <clears throat> Zaatakujemy. I spokojnie. Wystrzelają ich, zanim w ogóle podejdą. No świetnie. Bardzo ładnie mu się ta zbroja mieni w słońcu. Świetnie. I teraz z tej strony właśnie zrobimy drugi atak z zaskoczenia. <clears throat> Tego się nie spodziewał. I przejmiemy ostatnie jego miasto. Niszcząc ten klan doszczętnie. No, widzicie, ród przestał istnieć. I pokojowa okupacja przy okazji.
我が刀は殿のもの。
A, dobra, dzięki temu możemy sobie cofnąć tych do miasta. Tych też w zasadzie. W ogóle to połączymy dwie armie. Będę chciał zdobyć te dwie prowincje tutaj też. Tatoka. Hatekama. Ja bym chciał z Hatekaną soju, znaczy przynajmniej rozejm. Niskie. A może nie, nie da żadnej propozycji, co? Beshido. No dobra, weźmiemy z nimi umowę handlową w takim razie.
Welcome. I'm here to.
Zgadzam się, fajnie. Urakami mi zależy na sojuszu, bo bronią mnie trochę przed Hatano. Przynajmniej minimalnie.